Witam wszystkich zgromadzonych, jesteśmy na Case Dropie. Pierwsza linka w opisie, złoty 25 na darmową skrzyneczkę plus 10% do depozytu. Powiem wam szczerze, dzisiaj mamy bardzo dużo salda, więc możemy potestować tutaj te skrzyneczki, które są. Myślę, że każdą otworzymy dotąd, aż dam nam profit, więc mówię, jeszcze łapeczkę i sobie z dzwoneczkiem na start. Lecimy. Pierwsza skrzyneczka, 45 zł bodajże. Jeżeli będzie profit, to przerzucamy się na inną skrzyneczkę. 26, no wydaliśmy 45, więc niestety nie. Mówię, wy zostawcie jeszcze łapeczkę i subika z dzwoneczkiem. Tutaj 30 zł, coraz bliżej profitu. Więc całkiem spoko. Jakiś komentarzyk miły możecie też zostawić, nie pogardzę. 46, super, idziemy w takim razie do innej skrzyneczki. Czyli teraz w kolejności, tak po cenie lecimy. 9,6 złotego. I wypadnie nam, uwaga, nic ciekawego. Bo wypadło 52 zł, więc jeszcze raz lecimy. Kartel, ale to raczej ponownie strata. 73, dobra, idziemy z tej skrzyneczki, bo ja tu nie widzę za dużo sensu. Ta może być całkiem spoko, 143 zł. Się okaże zaraz w sumie. Bo tu naprawdę kosa jest fajna dosyć, rękawiczki również. 121, no to niestety strata. Zaraz idziemy do innej skrzyneczki. Może po prostu od razu pójdziemy do tej <clears throat> najdroższej. 107 zł, no nie oddaję, dobra. W takim razie jeszcze ta nam została i ta aż za tam 8 dych chyba. 340 zł. Boże, jakby te rękawiczki wypadły, to bym chyba się... Dobra, jednak nic nie wypadło. 276, więc w plecy jesteśmy. I ostatni raz, uwaga. I tutaj będzie jakiś profit, coś tego. 180, więc potężna strata. No i tą otworzymy tak 10 razy. Myślę, że 10 razy będzie kit, bo i tak ta skrzyneczka jest bardzo droga. A nie, tej skrzyneczki nie możemy otworzyć, bo jest niestety błąd. No dobra, więc idziemy w takim razie do tej dalej. 5 razy. Ostatni raz ją otwieramy i lecimy na upgradera. I tym razem będzie to strata potężna. No w takim razie upgraderek leci. 4 strony skinów. Całkiem dużo. Razy 5. Fast modzik, ciach. Niestety nie wyleciało nic ciekawego. <clears throat> Jeszcze raz w takim razie.
I siedzi, ale to 700 zł, tylko no nie podoba mi się, że wsiadł właśnie ten upgrade'ik, bo to jest tylko 700 zł, no aż 700 zł, tak, ale tutaj mamy potężniejsze upgrade'y, które chciałbym, żeby się udały, nie? Bo właśnie teraz byśmy mieli upgradera za 2200 albo za 5 koła. Czy jestem na tyle głupi, żeby to zrobić? Jestem na tyle głupi, żeby to zrobić, ale czy chcę to zrobić? Wydaje mi się, że tak. <laughs> Zróbmy może tu. Salda oczywiście dodajmy. No, 481 powiedzmy, że damy. Tak, żeby było. Dobra, i teraz sobie przejdźmy. 481 i 86 groszy. Już dajemy. Dobra, lecimy, proszę. Jest szansa. Nie, dlaczego ja to przestawiłem? Yeah. Dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych siemano.